Siemanko, witam w kolejnym niepełnym odcinku Nerdaya. E, dzisiaj odcinek siedem ósmych ze względu na to, że e, nie chce mi się siadać do kompa, nagrywać i montować. No. Skończyłem dzisiaj e, pracę w małym pokoju, zamontowałem nowy karnisz, e, pomalowałem tam wszystko, e, zamontowałem rurki, zamontowałem światełka też, a, widzicie tutaj, tam właściwie zamontowałem nowe włączniki światła, o których wczoraj mówiłem, że było bardzo ciężko je kupić, więc taki szybki update. Wydaje mi się, że jest wszystko skończone i przynajmniej na pewien czas ze sprawami remontowymi mam spokój, więc będę mógł sobie odpocząć i porobić inne rzeczy, bo generalnie od ponad dwóch tygodni zapierdalam w tej i nazad z różnymi rzeczami i ciężko się wyluzować, jeżeli cały czas jest coś, że, że trzeba coś zrobić. Wreszcie wyniosę te wszystkie rzeczy stąd, farby, pędzle, wałki, podkładki, całą tą resztę wpierdolę to do piwnicy i niech sobie to leży do następnego czasu. No, to tyle. Krótki update. Nie wiem, co więcej powiedzieć. Może wy coś opowiecie? Jak tam wam minął dzień? Co tam robiliście ciekawego? Ja dzisiaj miałem całkiem fajne spotkanie z przyszłymi możliwe partnerami biznesowymi. Całkiem spoko. Trochę się posłuchało, trochę się pośmiało, trochę się ponegocjowało, trochę się pogadało. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A co u was? Jak tam? Tak siedzę, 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 czekam sobie, aż Trik wróci. Trzeba iść jeszcze na jakieś zakupy dzisiaj. Wyspać się trzeba. Tego typu fajne rzeczy. Nie, nie mam pojęcia. Nie, serio, to wszystko. <laughs> Dzięki wielkie za oglądanie. E, mam nadzieję, że jutro coś sensowniejszego zrobię. Właściwie nieważne, co zrobię. O, i proszę bardzo, moja e, szafa przenośna. O, i moje miejsce nagrań. Widzicie? Jaki mam ładny, jaki mam ładny tutaj, jakie mam ładne tutaj miejsce. Tyle kamer, tyle mikrofonów. I tak z tego nie korzystam, bo siedzę z telefonem i nagrywam. No, taki to ja jestem. Gdzieś tutaj jeszcze był kot, ale mi poszedł. A, no i też o, rolety. No. Cieszę się, że przynajmniej przez jakieś dwa tygodnie do miesiąca nie będę musiał nic więcej robić, a potem trzeba robić jeszcze szafę w przedpokoju, kuchnię, łazienkę, przedpokój cały zrobić. Trzeba położyć nowe podłogi. No jeszcze trochę roboty jest, ale przynajmniej częściowo wszystko pokończyłem. Jestem zadowolony.
I będzie można się trochę pocieszyć białymi ścianami i świętym spokojem. Jeszcze raz dzięki wielkie, miłego. Mam nadzieję, że update się podobał. Może wy coś opowiecie, może coś fajnego u was się zdarzyło, bo ja to od mniej więcej dwóch tygodni gadam cały czas o remontach i, i o niczym więcej ciekawym, więc jak u was się coś ciekawego zdarzyło, to napiszcie w komentarzu. A tak to suby, dzwoneczki, patronaty, podziękowania, wszystko zajebiście i do następnego. Znaczy do zobaczenia jutro. Cześć.